So let's start from one way or another, czyli jaka jest różnica, jak, jakby na czym polega w ogóle another i co oznacza another. I na pewno wszyscy znacie piosenkę, której ja nie zaśpiewam, bo niestety nie potrafię śpiewać, e, troszkę zanucę, więc znacie na pewno piosenkę pod tytułem One Way or Another, tararara. Resztę znacie. To e, one way, czyli to jest na jeden sposób, um, coś możemy zrobić, or another, albo w inny, bez względu na to, jakim sposobem to zrobimy. So one way or another, we will learn how to use another and other today. Czyli tak, w taki czy inny sposób nauczymy się dzisiaj another. Więc zacznijmy od another, bo on chyba troszeczkę więcej um, um, przynosi nam problemów, a fajnie po prostu go zrozumieć. Więc samo słówko another znaczy, mam nadzieję, że widać dobrze, znaczy następny, kolejny. Następny, kolejny. Another one. Uh, więc to, co warto zauważyć w uh, słówku another, i to tak naprawdę determinuje jego użycie, to jest to, że another to jest nic innego jak an other, czyli jeden. W momencie, jak mówimy w języku angielskim, kiedy używamy słówka a albo an, czyli for example, for example there is a dog, czyli jest jakiś tam pies, or um, there is a meeting, jest jakieś spotkanie, to znaczy, że nie może być tego więcej niż jeden. An zawsze znaczy jeden w języku angielskim, dlatego, <laughs> dlatego nigdy nie może pojawić nam się w liczbie mnogiej. Więc another to jest another, czyli kolejny, następny, ale zawsze tylko jeden. Sonia mówi One Direction. I didn't even know that, but <laughs> thank you so much. Awesome. I teraz tak, używając słówka another, możemy powiedzieć another time, another drink, or another person. We can, we can say, let's meet another time. Let's have another drink. Um, let's talk to another person. Więc jeśli powiemy another, to znaczy, że to, o czym mówimy, um, to jest dokładnie to, czego chcemy więcej, tak? Albo y, czego chcemy jakby kolejną ilość. Więc napiszcie mi, kochani, zdanie. Jak napiszecie takie zdanie, tak? Um, napijmy się jeszcze jednej coli. Napijmy się jeszcze jednej coli. Macie słówko drink. Proponuję, żeby użyć e, wyrażenia let's, tak? Napijmy się, zróbmy coś razem, let's. To jak napiszecie takie zdanie? Napijmy się kolejnej coli. Czyli oznacza to, że we are drinking Coke right now, but we would like to have... And how will you say it? Jak to powiecie, kochani?
Ok, widzę od Małgosi odpowiedź. Widzę od Ani na Facebooku. Mhm, okej. Super. Let's drink another Coke. Let us drink another Coke, okay? We can drink Coke another together, another Coke together, okay? Awesome. Super, Elu, że cię widzę. Let's drink another Coke. Awesome. Dobrze, to teraz bym chciała, żebyście wymyślili swoje zdanie. Już nie będę wam mówiła, co zamawiacie i czy, co, czy coś zamawiacie, ale użyjcie tego słówka jako coś kolejnego. Zróbmy coś, nie wiem, spotkajmy się na przykład następnym razem, porozmawiajmy jeszcze raz, miejmy kolejne na przykład spotkanie. Jakie jeszcze inne zdanie możecie utworzyć ze słówkiem another? Może to być another time, czyli innym razem, another drink, czyli kolejny drink, or another person, czyli kolejna osoba. Uh, okay, I'm going to meet another time. Awesome, Magda. Okay. Let's have another cup of coffee. Gaga całymi zdaniami, bo widzę, że ucinasz przodem, przód. Pamiętajcie, że zdania to jest osoba, czasownik, reszta zdania. Ewentualnie jeśli mówimy o um, formach takich grzecznościowych, to powiemy let's. Let's do it. Let's meet. Let's have another meeting. Let's talk another time. Uh, let's have another friend over. Whatever you're going to choose to say. Okay, we can go another day. So not day, not this day, but another day. Okay, let's meet another time. Today, I'm very, very busy, so let's meet another time. Okay, or we have agreed about everything that we wanted to agree, and let's meet another time. Let's talk another time, okay? Okay, let's have another meeting, Ewa. We have to meet another time. Super, Beata. We have another meeting in an hour, czyli, my ma, czyli znaczy, że mamy kolejne spotkanie za godzinę. Następne, kolejne. Mamy już to, teraz będzie kolejne. Another one. Mhm. Okay. We have another meeting soon. Super, super. Czyli pamiętamy, że jeśli mówimy another, to znaczy, że cokolwiek tu się pojawi, to jest to kolejne, następne, a przede wszystkim musicie pamiętać, kochani, że to jest liczba pojedyncza, tak? Nie możemy powiedzieć another cars, or another people, or another computers, bo skoro another oznacza jedynkę, no to nie możemy powiedzieć kolejne samochody. W języku angiel- w języku polskim brzmi to jeszcze ok, natomiast w języku angielskim już potrzebujemy coś innego. Ok? So another is always singular.
Kochani, w nauce języka angielskiego chodzi o skutek, efekt szybki, mierzalny, zauważalny, z tygodnia na tydzień. Zapraszam Was serdecznie, jeśli chcecie się poważnie zaangażować w język angielski, chcecie się nauczyć szybko i chcecie mieć taki efekt, zapraszam Was na kolejny webinar. A żeby uczestniczyć w tym webinarze, bardzo proszę, żebyście zapisali się na link powyżej. Join us to Obłąd. Dołączcie do obłądu i uczcie się razem z nami, tak, żeby za chwilę faktycznie zniwelować wszystkie błędy i zacząć po prostu dobrze mówić. Zamieńmy, kochani, moje gadanie w nasze wspólne działanie i w wasz efekt. See you soon. Click on the link and I'll see you very soon. And please, please, please make sure to share this lesson. Proszę Was, podzielcie się tą informacją ze wszystkimi. Udostępnijcie tą informację na Facebooku, podzielcie się ze znajomymi, dajcie łapki w górze, niech jak najwięcej osób do nas dołączy, bo my wszyscy musimy step up and learn English effectively. See you soon, guys.